Święty Paweł jasno wyjaśnił dzisiaj, jak nasze to małe życie, lokalne życie, życie w gronie rodziny, jak bardzo jest umiejscowione w takim teatrze kosmicznego starcia dobra ze złem. I oczywiście wiemy, że Pan Bóg już zwyciężył na drzewie krzyża, ale że my w tym realizowaniu naszej codzienności musimy zwyciężać Jego mocą. I dlatego Paweł proponuje, zwłaszcza nam, mężczyznom, żebyśmy ubrali zbroję sprawiedliwości, żebyśmy przepasali nasze biodra prawdą, żeby nasze stopy były stopami, które niosą pokój, ale równocześnie, żebyśmy poprzez wiarę i działanie Ducha Świętego tak budowali swój świat, żebyśmy się ochronili zwłaszcza przed tym, który może zabrać nam duszę i wrzucić nas do piekła.